Tekst manny na 27 października. Mój czas jest w Twoich rękach. Psalm 31 werset 15. Komentarz parauzyjny. Stając się naśladowcami baranka, wszyscy poświęceni słudzy Pana oddali swoje życie na ofiarę. Jeśli cały czas realizują swoje poświęcenie, w każdej chwili będą gotowi dopełnić tę ofiarę zgodnie z wolą Pana oraz środkami i sposobami, na jakie Jego opatrzność zechce dozwolić. Poświęceni Panu powinni pamiętać, że ani jeden włos nie spadnie z ich głowy bez wiedzy i pozwolenia Ojca, a postawa ich serca powinna być taka, jaką wyraził nasz drogi Odkupiciel: czyż nie mam pić kielicha, który mi dał Ojciec? Słowa ich serca powinny być takie, jak wyraził poeta: jestem kontent z losu swego i kierownictwa ręki Pana mego, reprint numer 3407. Komentarz epifaniczny. Słowa te są prawdziwe w odniesieniu do całego Kościoła i jego poszczególnych członków. Bóg ma właściwy czas na wszystkie rzeczy związane ze swoim planem. Dostrzegamy wspaniałe zarysy czasu wyznaczające doświadczenia Kościoła. W szczególny sposób potwierdzają to równoległe dyspensacje, wypełniając się w każdym szczególe dokładnie co do dnia. Bóg nie dozwala na najmniejsze opóźnienie w zarysach czasu odnoszących się do Kościoła. Tę samą troskę przejawia wobec poszczególnych jego członków. On przygotowuje każde doświadczenie, osiągnięcie, zadanie i przywilej w czasie, który przynosi jemu największą chwałę, a im pożytek. Równoległe cytaty według przekładu UBG, czyli Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Galatów rozdział 4 werset 4. Lecz gdy nadeszła pełnia czasu, Bóg posłał swego Syna, zrodzonego z kobiety, zrodzonego pod prawem. Rzymian rozdział 5 werset 6. Chrystus bowiem, gdy jeszcze byliśmy słabi, we właściwym czasie umarł za bezbożnych. Daniela rozdział 9 wersety od 24 do 27, 70 tygodni wyznaczono nad Twoim ludem i Twoim świętym miastem na zakończenie przestępstwa, na zgładzenie grzechów i na przebłaganie za nieprawość, na wprowadzenie wiecznej sprawiedliwości, na opieczętowanie widzenia i proroctwa oraz na namaszczenie Najświętszego. Dlatego wiedz i zrozum, że od wyjścia nakazu o przywróceniu i odbudowaniu Jerozolimy aż do księcia Mesjasza będzie 7 tygodni i 62 tygodnie.
Zostaną odbudowane ulica i mur, ale w czasach trudnych. A po tych 62 tygodniach zostanie zabity Mesjasz, lecz nie za siebie. A lud księcia, który przyjdzie, zniszczy miasto i świątynię i jego koniec nastąpi wśród powodzi, i do końca wojny są postanowione spustoszenia. Utrwali przymierze z wieloma przez jeden tydzień. A w połowie tego tygodnia sprawi, że ustanie ofiara spalana i ofiara z pokarmów, a przez mnóstwo obrzydliwości uczyni spustoszenie aż do końca, i wyleje się to, co postanowione, na tego, który ma być spustoszony. Rozdział 12 wersety od 11 do 13. A od tego czasu, kiedy zostanie zniesiona ofiara codzienna i będzie postawiona obrzydliwość spustoszenia, upłynie 1290 dni. Błogosławiony, kto doczeka i dojdzie do 1335 dni. Ale ty idź swoją drogą do końca. Odpoczniesz i pozostaniesz w swoim losie przy końcu dni. Ewangelia Łukasza rozdział 23 werset 46. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam mego ducha. Gdy to powiedział, skonał. Ewangelia Jana rozdział 13 werset 1. A przed świętem Paschy Jezus, wiedząc, że nadeszła jego godzina, aby przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich, którzy byli na świecie, umiłował ich aż do końca. Rozdział 17 werset 1. To powiedziawszy, Jezus podniósł swoje oczy ku niebu i rzekł: Ojcze, nadeszła godzina. Uwielbij swego Syna, aby też Twój Syn uwielbił Ciebie. Dzieje apostolskie rozdział 1 werset 6. Tak więc zebrani pytali go: Panie, czy w tym czasie przywrócisz królestwo Izraelowi? 1 Tymoteusza rozdział 2 werset 6, który wydał samego siebie na okup za wszystkich, na świadectwo we właściwym czasie. Rozdział 6 werset 15, które we właściwym czasie ukaże błogosławiony i jedyny Władca, Król Królów i Pan Panów. 1 Piotra rozdział 2 werset 23, który, gdy mu złorzeczono, nie odpowiadał złorzeczeniem, gdy cierpiał, nie groził, ale powierzył sprawę temu, który sądzi sprawiedliwie.
Objawienie rozdział 6 werset 11. I dano każdemu z nich białą szatę, i powiedziano im, aby odpoczywali jeszcze przez krótki czas, aż dopełni się liczba ich współsług i braci, którzy mają zostać zabici jak i oni. Rozdział 11 wersety 2 i 3. Lecz dziedziniec zewnętrzny świątyni wyłącz i nie mierz go, gdyż został dany poganom. I będą deptać święte miasto przez 42 miesiące. I dam władzę dwóm moim świadkom, którzy będą prorokować przez 1260 dni ubrani w wory. Rozdział 14 werset 15. A inny anioł wyszedł ze świątyni, wołając donośnym głosem do tego, który siedział na obłoku: zapuść swój sierp i żnij, gdyż nadeszła dla ciebie pora, abyś żął, bo dojrzało żniwo ziemi. Pieśni 186, 99, 333, 110, 293, 328, 63. Wiersze Brzasku, 95, w rękach Twoich są czasy moje. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5508. Tekst Manny na 27 października. Mój czas jest w Twoich rękach. Psalm 31 werset 15. Pytania, jakie miałam w tym tygodniu doświadczenia, odnoszące się do myśli zacytowanego tekstu? Jak je przyjąłem, przyjęłam? Jaki był ich wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.